Dzień dobry, Mateusz Banusz. Dzisiaj moim Państwa gościem jest Stanisław Gębala, piłkarz ręczny Zagłębia Lubin.
Witam.
Staszku, właśnie spotykamy się przed arcyważnym spotkaniem z Chrobrym Głogów, to derby. Jakie panują nastroje w ogóle w waszej drużynie przed tym spotkaniem?
Tak, masz rację, to są derby i mecze z Głogowem akurat są zawsze bardzo wyrównane. Dlatego są bardzo wyrównane i bardzo ciężkie, dlatego nastawiamy się bardzo bojowo, ciężko trenujemy i damy z siebie wszystko na tym meczu.
Ja myślę, że też ma to na to wpływ wasza pozycja ligowa, że po prostu teraz każdy mecz jest dla was ważny.
No niestety doprowadziliśmy się do takiego stanu, że faktycznie nasza pozycja jest nieciekawa, no ale dlatego też musimy walczyć w każdym meczu i dlatego też będziemy po prostu dawali z siebie dużo więcej już na tym meczu z Głogowem.
No a pozycja właśnie ligowa Głogowian w tym sezonie jest dla ciebie na przykład zaskoczeniem?
No, patrząc na zeszły sezon trochę jest, dlatego, bo mieli niższą pozycję, ale w tym sezonie naprawdę grają bardzo fajnie, to trzeba im oddać. Ale fakt, że są tak wysoko w pozycji, to nie zmienia naszego nastawienia. Planujemy wygrać ten mecz i tyle.
A co twoim zdaniem jest ich najsilniejszą bronią? Co może być waszą bronią właśnie w tym kontekście?
Ciężko powiedzieć, co jest taką jedną najsilniejszą bronią. Tak naprawdę w tym sezonie fajnie grają zespołowo. Cały zespół daje z siebie wszystko i no, super grają. I ciężko mi wymienić taki jeden element, który możemy zlikwidować, żeby im przeszkodzić, ale postaramy się zrobić dokładnie to samo, czyli grać zespołowo i ten.
Czyli jak rozumiem i atak, przepraszam, że ci przerwę, jak rozumiem i atak, i obrona po prostu u nich jest silna, więc ciężko, że tak powiem, <laughs> coś zrobić.
Jasne. Znaczy się, to nie do końca jest tak, że ciężko, no walczą naprawdę, więc tak jest tak, że jak w obronie ktoś tam u nich przegrywa, to od razu ma wsparcie kolegów z zespołu i to jest mega ważne, bo to podbudowuje całą obronę i cały zespół, bo takie udane akcje potrafią naprawdę zmotywować, nie?
Kontry.
Tak naprawdę jak coś ci, nie wiem, ktoś przegra, zostanie sam i to może podbić takie morale, a takie właśnie granie razem zespołowo mega podbudowuje. No i to jest właśnie, obronę mają silną i atak też jest skuteczny w tym sezonie, jak to widać po tabeli.
Mhm. To twoim zdaniem właśnie to zaangażowanie, ten hart ducha będzie kluczowe w tym spotkaniu, po to, żeby właśnie ligowe punkty zostały w Lubinie?
Myślę, że tak. Myślę, że to nie jest tak, że oni mają jakby na papierze tak znacznie lepszych zawodników, że nie mamy szans. Myślę, że jeżeli Właśnie pokażemy hart ducha i będziemy mega mocno walczyć w obronie, to mamy szansę wygrać ten mecz.
No a już we wcześniejszym meczu właśnie w Kaliszu, no, byliście bliscy, że tak powiem, tego, żeby już zdobywać jakieś punkty, no ale niestety nie udało się. Czego twoim zdaniem zabrakło w tym spotkaniu?
No tak jak mówisz, było mega blisko. Byliśmy naprawdę zmotywowani, bo ten mecz tak samo był mega ważny i mega żałuję, że nie wygraliśmy tego meczu. No zabrakło, wydaje mi się, że zabrakło właśnie skuteczności w takich newralgicznych momentach, jak mieliśmy taką końcówkę meczu i tam bodajże zrobiliśmy chyba z 2-3 błędy własne plus dwa rzuty przestrzelone, no i ciężko już było dogonić Kalisz. Tak naprawdę, gdyby udało nam się wykorzystać połowę z tych sytuacji, to wynik byłby na remisie bądź do przodu dla nas i już byłoby dużo łatwiej dociągnąć ten mecz do końca niż gonić całą tą końcówkę.
Tak jak mówiliśmy wcześniej, derby rządzą się trochę własnymi prawami, ale ja myślę, że wy i tak jesteście zmotywowani dodatkowo na to spotkanie właśnie przez to, w jakiej pozycji jesteście.
Tak, masz rację. No, nie patrzymy na to, że to są derby, dlatego, bo gramy ze sobą naprawdę wiele razy, minimum 2 razy w sezonie, plus często sparingi i tak dalej. Bardziej nas właśnie motywuje nasza sytuacja w tabeli i myślę, że to ona powinna nas bardziej napędzać niż sam fakt, że to są derby.
Mhm. Czego wam życzyć przed tym spotkaniem? Po prostu zwycięstwa?
Dobrej obrony i tego, żebyśmy byli właśnie drużyną, bo tylko będąc drużyną wygramy ten mecz.
No to tego wam życzę. Dziękuję ci serdecznie za rozmowę. Dziękuję państwu za uwagę.
Dzięki bardzo, też dziękuję i zapraszam na mecz.